Wytłumaczę Wam to w minutę, posłuchajcie. pięć jabłek plus jedno jabłko to sześć jabłek. Teraz mieliśmy cztery jabłka, ale zabieramy jedno, no to trzy zostaną. Teraz cztery x razy x przy mnożeniu, słuchajcie, wykładniki, czyli te nasze tutaj potęgi, dodajemy, pamiętajcie. Jeżeli nie stoi nic, to znaczy, że stoi niewidoczne jeden. jeden plus jeden to dwa, czyli będzie cztery x kwadrat. Tak samo tutaj, tu stoi niewidoczne jeden, tutaj też, czyli mamy siedem x kwadrat y. Przy nawiasach potęgi mnożymy, ale ta dwójka odnosi się i do tego, i do tego. osiem do kwadratu, osiem razy osiem, sześćdziesiąt cztery, x kwadrat i jeszcze do kwadratu, dwa razy dwa to cztery. Teraz pięć x przez x, mamy pięć x przez x, x nam się ładnie skrócą i będzie pięć. A pamiętajcie, że wszystkie tematy wytłumaczone krok po kroku od zera znajdziecie u mnie na profilu w moim pełnym kursie w bio.